Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku serii Zagrajmy w Minecraft. Ja już miałam pierwszą próbę, ale nie wiem, coś mi się nie nagrało, w ogóle dźwięk nie był nagrany. Teraz będę robiła tak cięcia, żeby zobaczyć, czy wszystko się nagrywa. Tam jakiś yy, gierka seeds tam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć mine. Okej. I tworzymy nowy świat. A tutaj mam paski wszystkie, ale ja postaram się je wyciąć. Ojej, dwa F P S-y. Chwilę się nie będę ruszać. Okej. Na sam początek jesteśmy bardzo milutko w drzewie. <laughs> Świetny początek. No. Jak może już zauważyliście, w, pro-, w planowanych projektach mam Call of Duty cztery i Borderlands. Z Borderlands to może być mały problem, ponieważ Fraps przynajmniej mnie nie chce za bardzo nagrywać. No najpierw zrobię Call of Duty cztery, a potem będę martwiła się... No potem będę się martwiła o resztę. Tak, o jest, tak, jasne. Nie wiadomo skąd się wziął. Ups. Jeszcze jeden, tak, jasne. Wow. Albo tam jest... Mm. O Jezus. Mm, to będzie dobry pomysł, jak ja je tutaj zakopię. A teraz lepiej pójdźmy dalej. <laughs> Dobra. Ech, gdzie byś tu my tu mogli pójść? Jakieś fajne tereny odkryć. Tam widzę węgiel, więc od razu tam przejdźmy. Przejdziemy się tam. Wow. Wow. Dobra. To już mi się to podoba miejsce. Czuję, że to będę mieszkać. Tak, czuję, że to będę mieszkać. Ja zawsze lubię mieć domek blisko spawna. W razie co. <laughs> Dobra. Mniejsza z tym. Ja sprawdzę tylko, jak się nagrywa i zaraz wrócę. Okej, jestem. Wszystko jest tak, jak powinno być. Oj, lag. Mm, ja to sobie zrobię. Mam macie mojego pięknego skina.
Mm, od razu sobie wykopiemy węgiel. Wiem, że wy możecie nie słyszeć dźwięków z gry, no ale postaram się to jakoś wykombinować, żebyście słyszeli. Ale na razie musicie wytrzymać. Przez ten pierwszy odcinek, ten tandetny pierwszy odcinek, te nudne początki, które niestety trzeba przejść. Jeszcze nawet nie wiem, jak, jak seria się będę nazywała. Jakoś muszę chwytliwą nazwę znaleźć. Ale coś się znajdzie, nie bójcie się. Oczywiście odcinki będą się ukazywały, kiedy będę miała czas, no. <laughs> No bo nie wiem, nie mogę nagrywać codziennie pięć odcinków, ponieważ raz to wrzucanie to nie trwa dwie sekundy. Tym bardziej, że ja nie mam jakiegoś kompa takiego mega szybkiego, który pociągnie wszystko. Mój komputer jest taki raczej średni. Nagrywanie da radę, ale wrzucanie, jeszcze mam, nie dosyć mam dwa megabajty internetu. To wrzucam przez godzinę filmik piętnastominutowy, więc... No więc, no więc... <laughs> No właśnie. Chyba wiecie, o co mi chodzi. Oto mam kolejny węgiel. Tak tu będę mieszkała i tak. Co? Ja nie wiem, jak się do tego węgla dostanę. Tak kura, kura. Hmm, kurczak sobie łazi. Czekajcie, wezmę. Oj, niechcący sprinta włączyłam. Weźmiemy sobie naszego... Okej. Okay. Wzięliśmy. Uff, już myślałam, że spadnę. O, chujejera. Myślę, żeby drewno jeszcze. No nie. Aha, zapomniałam, że nam się regeneruje. To jest ja taka jeszcze nie... Ja taka jeszcze nie przyzwyczajona do wersji Minecrafta. <laughs> Jaka dzisiaj kaleka jestem. Dobra. Bo nie skończyłam. Ja taka przyzwyczajona jestem do wersji jeden osiem. Pójdziemy tam. Nieprzyzwyczajona, Boże. Nie. O, przeżyłam. Jaka kaleka ze mnie. Sorry, ludzie, sorry. O Boże, ten, ten, ten pierwszy odcinek, aż się boję normalnie go wrzucać. No. O, węgiel. Węgiel jest najważniejszy. Mam nadzieję, że jeszcze do nocy jest dość długo. Dość długo. No, że, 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 że noc tak szybko nie minie. O to mi chodzi. Tam nieważne na razie, ile odcinek będzie trwał. Ewentualnie go jakoś podzielę, czy coś takiego. Będę starała się, żeby odcinki miały piętnaście minut. Ten najwyżej nagram, nie wiem, dwadzieścia dwadzieścia minut. I będę to wrzucała w jakiś chwytliwy sposób. W ogóle pewnie słyszycie, jak szuram myszką, ale nie mam żadnej podkładki. Musicie wytrzymać. Bo akurat moje urządzenie do nagrywania leży. Leży, tak, leży w tym.
Na biurku, Boże, się nie umiem wysłowić. O Boże, może jeszcze dzisiaj to wrzucę. Dzisiaj jest drugiego października, niedziela, dziewiętnasta dwadzieścia dziewięć, tak dokładnie. Mam czas, to dlaczego mam nie nagrać? No. Zapowiedź była, zapowiedź była w strasznym, straszny był dźwięk, nie wiem dlaczego. Bo nagrywałam może trochę innym sposobem, ale już, już się ogarnęłam mniej więcej. Kurde, głodni jesteśmy. Wiecie co, przydałoby się zrobić jeszcze jedną rzecz. A mianowicie oto. I łowcę. Łowieczki. Mam świnkę, świnka też się przyda. Chodź tu, bekonie, urżniemy cię. No nie uciekaj. Żartowałam tylko. Urżnę cię za szybko. O, świnek. Boże, jaki lag, aż mi uciekła kamerka. Ale tego węgla tu jest. <clears throat> Boże. W trakcie słowa się zakrztusiłam. Ech. Są te świnki. Dobrze. Moje pierwsze zagrajmy w... O, owieczka, owieczka. Boję się. Nie bój się, bądź twarda. Pamiętaj, Weronika, bądź twarda. Jedna wełna. Thanks. Jeszcze potrzebuję dwie, dwie te łowieczki. I zdobędę, i wreszcie będę mogła sobie zrobić łóżko, bo ja... Znaczy za czasów alfy, al, alfy, tak to się chyba mówi. Ale bety to ja już nie ten, nie, w życiu, w życiu nie... O Jezu, ja się znowu nie umiem wysłowić. W życiu nie... Nie no ja... O Boże, z tej tremy nawet nie umiem słowa powiedzieć. Jest tutaj coś szczególnego? O, tu będziemy spać. Ale dobra, ja chcę owce. Fajnie to rośnie tak w ogóle. Czy tu naprawdę nie ma żadnej łowieczki? Tam jest krowa. No proszę, proszę, dwie owieczki. Będę w nocy łaziła i szukała. Tylko... O, przez przypadek zrobiłam skok ze sprintu. O! Założę mi się, że nie trafię. O, a jednak. Dobra, weźmiemy sobie trochę Inksang. A tam jest węgiel. Węgiel. Musi być węgiel. W ogóle to doświadczenie dla mnie jest w ogóle niepotrzebne, skoro ono generalnie nic nie daje, to po co w ogóle one komu? One, no, one komu? Ojoj. Ojoj. Nie lubię takich dźwięków. No dobrze, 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 dobrze. Chodźcie, owieczki, no. Kaj te owieczki, kaj te owieczki. Dobre owieczki, chodź.
W ogóle jakoś dzisiaj jeszcze nie chciałam tańcować z creeperami. <laughs> Będę starała się wrzucać odcinki w H D, ale jako że to będą moje pierwsze testy wrzucania w H D, to może to się nie pojawić w H D, no to wytrzymajcie. Ale jeżeli pojawi się w H D, no to będzie bardzo fajnie. Jeżeli nie, to będę w każdym co odcinek będę robiła inaczej. Lepiej tam nie pójdę na początku. No. Kurczę, gdzie są te owce? No. Jezus Maria. Łowieczki. No owieczki, no. Same świnie, ja świń nie chcę. Rozumiem, świnki są fajne, ale bez przesady. A, wszystko żeby mięso zdobyć. Nawet się utopię, po to, żeby mięso mieć. No mam dwanaście mięsek, spoko. A mi się wydaje, bo już się powoli ciemno robi. Ja cię, no ja nie uwierzę, jeżeli nie znajdę żadnych dwóch owieczek, nawet dwóch. Dwie takie beczące małe stworzonka. Dwa. To może raczej dwa beczące stworzonka. Nieważne. Będę również robiła głosowanie na kolejne zagrajmy. No bo w sumie, no, no bo w sumie tak. Tak, tak będzie. Tak będzie najlepiej. Mm, będzie głosowanie i potem na razie te, te, które napisałam, które będą, to będą. Muszę się jakoś na górę dostać, żeby przespać noc. O, jaki parkour w ogóle. Tak nie umiecie pewnie. Pewnie raczej już nie znajdę żadnej owieczki. Więc trudno. Przeżyję noc kopiąc. Tutaj gdzieś to ja miałam tą, tą dziurę. Tutaj. O tak, to było tu. Ja sobie tu ładnie obuduję. Tu będziemy tylko mieć takie ładne małe okienko. Sobie jeszcze tam troszeczkę pochodni. To, że pierwsza krówka nie znaczy, że ma być brzydka. No.
Dobra. Mamy generalnie kryjówkę na pierwszą noc zaliczoną. Tylko że co teraz? Zamiar trochę, mam zamiar pokopać trochę w dół. Ale nie wiem, czy dobrym pomysłem będzie was tym zanudzać. Myślę, że to będzie zły pomysł, żeby was tym zanudzać. Więc ja sobie to zrobię. I jak zrobi się dzień, to ja do was wrócę. No więc cięcie. Dobra, jestem z powrotem, jak już może zauważyliście. Dzień robi się właśnie, ale ja tak wam pokażę coś innego. E, co zobaczyłam. Kopałam sobie, kopałam, kopałam. Tu na górze jeszcze były inne jaskinie. Dziura. W sumie w tej dziurze chyba nie ma... Nie. O. Boże, jak ja nie cierpię chodzić po jaskiniach, nie wiem. To jest jedna rzecz, których, to jest jedna z rzeczy, których nie cierpię w Minecrafcie. Niby to jest podobno najfajniejsza rzecz, ale ja nie cierpię, jak jaskinia jest taka właśnie duża. Aha. I taka mowa. W jaskiniach będę chodziła na peaceful, ponieważ ja nie cierpię potworów w jaskiniach. To jest najgorsza rzecz, jaka może mi się przydarzyć. Po prostu nienawidzę, dosłownie. Moim koszmarem są potw- potwory w jaskiniach. Dokładę sobie klocek, żebym wiedziała, że tam jest wyjście. Mhm, mhm. Fiu, koniec? Dobra. Ja mam taką tendencję, tak łatwo potrafię ginąć w jaskiniach, więc że sobie nawet nie wyobrażacie. Dlatego będę grała na peaceful. No sorry, no ale ja nie cierpię ginąć. A wiem, że ja ginę często. Niestety. Taka moja rola, że ja tak często ginę. Dobrze. Bądźmy twardzi.
Nie cierpię właśnie łazić po jaskiniach. Nie mając nic, co by mogłoby mi pomóc się wydostać. Wyjście jest tam, dobra. What the hell was that? Wow. Wow, jakie fajne miejsce. Wow, haha, niezły kanion w ogóle. No nie! W życiu do lawy, nie pchajcie mnie do lawy. Mam redstone, którego nie wykopiemy, tak? Dużo węgla. Co to jest akurat miłe. <laughs> No nie. Fuck. Dobra, na razie stąd idziemy. W sumie to dobrze. Bo jest dzień, mamy. Chociażby sobie łóżko zrobimy. No, idź do góry. Jakby dość szybko. Mm. Już wzięłam ze dwa. Deszcz pada chyba. W sumie to nie tu. O Jezu, myszka mi wyspadła. No. O nie, chyba niestety pada.
Co nie jest dobrym znakiem. Tak, ja mam dziesięć przetopionych mięsek. Jedno sobie mam, mam zamiar zjeść. Przetopimy żelazo. W ogóle pójdziemy stąd. Aha. Skoro tak, to zrobimy sobie bodajże tak i tak. Okej. No i opcję na easy. Wow. Jest deszczyk. Co nam nic nie pomaga, no ale idziemy szukać owiec. Błagam, owce, bądźcie tu. Naprawdę was, ja będę chodziła rzadko po jaskiniach, bo to jest rzecz, której nie cierpię. Ja sobie lubię po prostu surowce zdobyć w łatwy sposób. Ale często Minecraft mi nie daje wyboru. To powoli sobie będziemy chodzić po jaskiniach, zaznaczyć drogę, żebyśmy wrócili. A jeżeli nie, to sobie weźmiemy kompas. A w późniejszych etapach sobie weźmiemy kompas i będziemy wiedzieli, jak wrócić. I będę mogła bez przeszkód łazić po jaskiniach. Tylko może ginąć, lepiej nie. To już jest ta easy, tak zrobiona easy. Zabijemy te świnki, co nam będzie szkodziło. Świnia stójże. A idź świnia, idę do drugiej świni. Aha, super, jakoś z was nie może jakieś żadne mięso wypaść. O, jest, jest, jest owca, jest owca. Szkoda, że pada. Dobrze, że nie jest burza, bo mógł nas, mogłoby nas coś grzmotnąć. Niechcący chociażby nawet. No, bo ja w sumie poszłam po wełnę. Kurczę, lak. O, jeszcze jest tam. Pójdziemy szybciej. Nawet dwie. Ja takich nie szukam, to jest ich pełno. Och, Minecraft, Minecraft. Za to cię lubię dosłownie. O, liany tutaj nam się ładnie wygenerowały. Pierwsze liany. Dobra, mamy trzy wełny, możemy stąd iść. W ogóle czym się da liany zbierać, żeby nam wypadły?
Czekajcie. Gdzie jakoś, nie wiem. Piszcie mi najwyżej w komentarzach, jak, czy da się liany w ogóle zbierać. Że się, bo, bo podobno się właśnie da. Tylko że ja mam pecha, nie wiem jak. Świnia, przesuń się. E, super. Sorry, jakiś nieogar był. Przez chwilę nie wiem, co to było w ogóle. Przyjechał musimy mieć. Dobra. No, jeszcze trochę tego drewna. Tak po, w, dro, w, dro, w stronę domu będziemy zbierać drewno. Deszcz, no w uszy. Wy pewnie go nie słyszycie. Wiem, że dźwięków nie słyszycie, ale nie wiem, na razie tego nie mogę ogarnąć. <laughs> Myślę, czy już nie skończę tego odcinka, bo nagrywam już go dość długo. Dobra, to jedno zostawię. To wracam do domu i skończę odcinek. I tak już dość długo nagrywałam. Jak raz mi się to da. Wow. To nie, nie wiem, czy nie wyjdzie ponad jeden odcinek. To nie było zbyt, zbyt good. Not good, not good. Łopaty mamy w ogóle ile z nią chyba z dwa razy tylko użyłam. Nie mówcie, że już słońce. Auć. Nie mówcie, że już słońce zachodzi. Łe tam. Nie. Tak to ja się nie bawię.
Dobra. A tam zakopuję się całkiem. I idę spać. A może łóżko najpierw bym zrobiła. Więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach.